Cześć, cześć kochani, witamy się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. E, witamy w sobotę ogólnie. I tak, byliśmy na zakupach w Biedronce i powiem Wam, że e, przestanę do Biedronki chyba jeździć na te zakupy, bo po pierwsze tam już nic ciekawego nie ma. Po drugie, e, strasznie jest drogo. Drogo to jest, wiecie, wszędzie, ale w ogóle w tej Biedronce e, mam, mam wrażenie, że są promocje, które tak naprawdę nie są promocjami. E, oszukują i w ogóle, ale to już wiecie, inny temat. E, no i ten, e, no i pokażę Wam, co kupiłam, tak wiecie, może, może chcecie wiedzieć, nie wiem. Właśnie w ogóle tak, jest dużo osób tutaj do, do mnie doszło. E, kiedyś już się pytałam, ale teraz jest więcej osób, więc dajcie znać, czy chcecie takie haule zakupowe, czy takich hauli nie chcecie, bo jak chcecie, to ja mogę robić, jak nie, to sporadycznie Wam będę pokazywać, co kupiłam. E, wiadomo, no, nie wszystkich się dogo- nie wszystkim można dogodzić, ale powiem tak, Wam tak, że ja za dużo na zakupy nie jeżdżę. Raz tam na, na tydzień pojedziemy, albo raz na dwa tygodnie, bo ostatnio na takich bardzo dużych zakupach byliśmy dwa tygodnie temu, a i tak na bieżąco kupuję, kupuję sobie, słuchajcie, w Lewiatanie co drugi dzień, albo i nawet codziennie jestem rzeczy, jakieś tam zakupy i do tej Biedronki już też coraz rzadziej jeździmy, już odchodzimy od tego. Do Lidla to już w ogóle jeżdżę raz na ruski rok, bo mam w ogóle nie po drodze. No i, i tak wiecie, a takich, takie zakupy jak wiecie, jakieś tam z Pepco czy coś, to też bardzo rzadko już zaczęłam jeździć, bo połowę tych rzeczy, połowę tych rzeczy jest mi, słuchajcie, niepotrzebne, a nie chcę gromadzić tych pierdół i tak dalej, bo to wiecie, iść kupić to nie jest sztuka, sztuka, a potem co, ja, co z tym wszystkim robić, więc wiecie. Ale zawsze jak tam jestem i coś tam kupię, to zawsze Wam pokażę. No to dajcie znać, czy chcecie takie haule zakupowe tam z Biedronki, czy tam z, z Lidla, czy coś tam. Jak będę, to będę Wam po prostu robić. Jak nie, to nie. Dobra, ale już nie przeciągam. Byłam, pokażę Wam, co kupiłam i tyle. Tu jest moja pomocnica, która będzie mi podawać rzeczy, tak? I będę pokazywać. A tutaj już mam takie rzeczy, które leżą po tej stronie, to pokażę najpierw te, a potem tamte. I tak, kupiłam dwie kiełbasy, takie słuchajcie, pod wawelską, dwie sztuki, bo była promocja na nie, ona była tam dziesięć złotych za kilo chyba, z, złotówkę za sto gram, jakoś tak, nawet nie wiem, coś takiego było. Um, I będę, słuchajcie, robić y, fasolkę po bretońsku, dlatego wzięłam y, kiełbasę. No, z jednej paczki będę robiła, nie z dwóch, ale już wzięłam drugą. Zejdź z tego, Laura. Zejdź i nie siadaj na to, bo połamiesz to wszystko. Jak chcesz podawać, to stój i będziesz podawała.
Yy, mi, a potem sobie usiądziesz, jak już będziesz miała puste, ok? Dobra, to jest tak, kiełbasa. Yy, pora wzięłam, słuchajcie. Yy, wzięłam olej i tak, yy, powiem wam teraz coś. Olej, mleko, masło, cukier, sól. O tym nigdy nie pamiętam, że to trzeba kupić. Po prostu ja mam zanik wtedy pamięci w sklepie i to są rzeczy, o których zawsze pamięta Paweł, żeby, żeby kupić. Od zawsze tak było, ja nie wiem po prostu dlaczego. No i dzisiaj poszedł, ja tam wiecie, inne rzeczy, zawsze myślę o tam co na obiad, na, co na surówkę i tak dalej. No i dzisiaj on poszedł, ym, poczekajcie, wiecie co, muszę, ym, o, Amelka, chodź dać kotu jeść, bo tutaj skacze i jest głodna. No to przyjdź daj jej, bo mnie rozprasza, bo skacze po, po blatach i chce jeść. E, I słuchajcie, on dzisiaj poszedł i mówi, e, wziąć olej, mówię, no możesz wziąć, bo tam chyba mi się kończy. I poszedł po ten olej, przychodzi i tak do mnie, ty wiesz po ile jest olej? Wiesz po ile ten olej? Ja mówię, no ile? dwadzieścia złotych. No słuchajcie, dwadzieścia złotych, trzy litry tego kujawskiego. No my, dwa litry, Boże, dwa litry kujawskiego, dwadzieścia złotych, dwa litry kujawskiego. Ostatnio to jak braliśmy dwadzieścia złotych kujawskie, dwa litry, myślałam, że trzy, nie wiem, ale coś mi tak zamroczyło mnie.
Co, dwadzieścia złotych?
Ale kiedyś to kupowaliśmy, to było po dwanaście złotych chyba, za, za, bo my zawsze ten duży kupujemy. I albo wiecie, tak, albo po prostu sobie przelewam w takie mniejsze coś tam i to chyba po dwanaście złotych, czy po trzynaście był? Nie wiem, jakoś tak. A teraz dwie dychy.
A masz puszkę dla niej?
Mam puszkę, w lodówce była. I słuchajcie, właśnie się śmiałam do niego, bo ostatnio Monika z kanału Rodzinka Vlog mówiła, że olej też dwadzieścia złotych i chyba będzie na smalcu musiała smażyć. To chyba Monika mówiła, ale też nie jestem pewna. Któraś, któraś to z dziewczyn mówiła. I tak samo ja mu dzisiaj powiedziałam, że jak tak dalej pójdzie, to będziemy chyba na smalcu smażyć. No. Dwa mleka wzięłam, żółte dla kota, z myślą o kocie, bo to, to w kartonach, bo my to w butelkach przeważnie kupujemy. No, dwa, dwie paczki, od razu na wezmę, dobra? Dwie paczki makaronu tego dużego do Brusi, bo to dla tego dużego psa. Tu wam jeszcze pokażę, oczywiście zgrzewka mleka. To już na jakiś czas będziemy mieli. Prażynki. Laura sobie wzięła taki serek z psim patrolem. Dwie paczki sokolików, tych paróweczek. One są spoko. Kajzerki, ale to są te kajzerki, takie bułki, mm, takie, nie wiem jak one się nazywają. Trochę te lepsze kajzerki, bo te zwykłe to one na drugi dzień są zaraz twarde. Ja w ogóle chleba, słuchajcie, nie lubię z Biedronki. Wolę z Lidla, ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Cytrynę wzięłam. Dwa jogurty, albo i trzy nawet. Chyba trzy jogurty wzięliśmy te typu greckiego.
Nie.
Dobrze, później pokażesz, to nie ten. To trzy chyba wzięłam te jogurty. Wzięliśmy Nutellę, tą taką, wiecie, biedronkową.
Masła wzięliśmy ramę, pięć sztuk. Nie pokazuj wszystko, a bo dobra, to spoko nam. pięć sztuk oczywiście, bo u nas masło idzie ho, ho, ho. Bo to wiecie, czy jakieś tam, no na kanapki to wiadomo, ale czy jakaś jajecznica albo ciasto jak robię, czy coś, to, to ten. Od razu daję drugą paczkę. Makaron wzięłam, nitki cienkie do rosołu. No bo wiecie, jutro niedziela, tradycyjnie chyba już u nas rosół, u nas co niedzielę to są rosoły ostatnio. Wzięłam dwa takie chlebki z makiem. Ja nie wiem, jak one się nazywają, ale wzięłam dwa, żeby wiecie, starczyło przynajmniej do poniedziałku. Um, Takie ciasteczka sobie Laura wzięła. Jakieś, um, one, one mają kształt hamburgerów.
Burger.
Nie wiem, przy kasie sobie wzięła. Wzięła sobie takie serki, bonti. Luksja dwa razy mydełka. Cukier dwa razy. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Bułka tarta na kotlety. Cukier następny. E, wzięłam marchewkę, ale przebrałam tak najładniejszą, tak jak tylko mogłam. I po prostu miałam chęć już w ogóle jej nie brać. Tragiczna marchewka z Biedronki. Mówię wam, nic tylko mieć swoje, a kto właśnie nie może. E, ja sadziłam w tym roku marchewka, mi wyrosła e, malutka, potem mi ten perz przerósł i nic z tego nie było. Więc w przyszłym roku będzie lepiej, bo już mamy ziemię, wiecie, podszykowaną tak dobrze, więc będzie lepiej chyba w przyszłym roku. No ale chyba lepiej jechać na targ, kupić taką marchewkę, wiecie, brudną, z piachem, tak jak ja ostatnio kupiłam dla królików. Właśnie pojechałam na rynek, kupiłam marchewkę taką, tak zwaną, wiecie, w piachu, nie, nie taką mytą, czyszczoną. Do tej pory ją jeszcze mam, a nie tą z Biedronki, to jest okropna, nie wiem. Dajcie znać w ogóle, co myślicie o jakości tych wszystkich owoców i warzyw z Biedronki, bo to jakaś lipa jest. Majonez kujawski. Jaki kujawski? Winiary, co ja gadam? Kujawski to olej. <laughs> Majonez winiary, to musi być. Winiary u nas musi być. E, znowu ten jogurt naturalny. E, płatki owsiane błyskawiczne. E, Pawła napadło, że będzie jadł płatki. I wzięłam właśnie e, fasolkę, piękny jaś, e, do tego. No do fasolki po bretońsku taką zrobię, wiecie. E, o, Amelka, tutaj coś dla ciebie wzięłam, chodź. Amelce wzięłam taki coś, gazetę Mój Pies i tutaj są jakieś niespodzianki. Ona lubi to. I tutaj są cztery prezenty. Tęczowy długopis, nakładka w kształcie łapki, notes i tatuaże.
A, to widziałam to kiedyś.
I dla psa przekąska. Ona lubi te gazety, to często sobie kupuję.
Dziękuję.
Proszę, to dla ciebie. E, tutaj jeszcze. Wzięłam wędlinę. E, y, tą konserwową, bo to Laura to tylko takie coś, wiecie, y, zje. Y, krajanka, półtłusty twaróg taki wzięłam. On jest duży, bo tu jest pół kilo, pół kilo tego. Ma jakieś naleśniki może, albo tak właśnie z jogurtem naturalnym, z miodem, tak wiecie, z miodem, no, mnie naszło. Y, tradycyjnie ten delikatny taki twaróg, to też go bardzo lubią. Kaszę jęczmienną wzięłam i wzięłam y, schab. W miarę ładny dzisiaj był ten schab, y, to go wzięłam i go chcę u-, upiec go chcę, e, słuchajcie, w tym, w piekarniku. Najpierw go pogotuję tak w wodzie, w garnku.
Mama, chodź.
Jest drugi, drugi chleb jest. Najpierw go, słuchajcie, ugotuję w, w wodzie, w garnku, a potem go upiekę w piekarniku na kanapki. Ogólnie, żeby było, wiecie, taka wędlina na kanapki, żeby była. E, dlatego wzięłam to, bo Laura nie wiem, że tego gotowanego może nie zjeść. I wzięłam e, wątróbkę dla kota. Ugotuję jej, bo surowego to ona nie zje, ona gotowane. Ugotuję jej, e, bo po prostu, e, wiecie, ona je jak oszalała teraz, jak karmi te kociaki swoje, to je jak oszalała. Mówię, niech sobie zje teraz nie tylko te puszki, bo chrupek to w ogóle ostatnio nie tknie, ani już nie wiem, kupowałam tyle paczek chrupek i ona nie chce nic jeść. E, no, więc wzięłam jej wątróbkę. To wszystko? I tak naprawdę to wszystko, bo tak, było już przebrane, bo byliśmy już, jest godzina ogólnie piętnasta, my byliśmy tak po południu, już było, wiecie, wszystko przebrane. E, dużo bardzo rzeczy nie było z tych takich tak zwanych promocji. E,
Pokażę te gazety wszystkie.
tak, zaraz pokażę. I bardzo długo, nie no, nie będę każdej strony pokazywać, bo to jest za, za długo, ale to jest za długo.
No mama. To szybko, tak, tyk, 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 tyk.
E, aha, tak, tik, tik, tak, tik, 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 to pokażę, dobra. No i powiem Wam, że bardzo dużo rzeczy nie było, dużo było właśnie rzeczy przebranych, tam jakieś chciałam jogurty takie na, do picia, to wszystko puste kartony w ogóle. Tu mamy taką Biedronkę, bo byliśmy w tej Biedronce, one są blisko nas. I ona jest dosyć mała, a bardzo dużo osób do niej przyjeżdża. Ale wiecie, tak na szybko pojechaliśmy. I powiem Wam, że u nas się nic nie marnuje. U nas, ja jadę dopiero na zakupy, nawet takie większe, po prostu jak mam naprawdę pustą lodówkę. Jak już w tej lodówce prawie nic nie ma, to ja do, wtedy dopiero jeżdżę. jeżdżę. No, u nas jest tak, że czyścimy, czyścimy lodówkę na amen, jak to się mówi, i dopiero jeździmy na zakupy. Nie segregujemy tego jedzenia, nie wyrzucamy. No, po prostu. Wiecie, o co chodzi. No i tu Laura chce Wam pokazać, no to może Ty pokażesz. Albo ja tak pokażę, cyk, cyk, o tak Wam pokażę. Cyk, cyk, cyk i wszystko.
Nie tak odwrotnie.
O tak. A to tak mi cyk, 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 tak? No, no to jak?
Nie, tak, dobra, tak.
Dobrze, widzowie wszystko widzieli. Widzowie ci napiszą w komentarzu, czy dobrze widzieli takie cyk, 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 wszystko po kolei. Ogólnie gazeta, poczekaj.
To ja.
Ogólnie gazeta yy, kraj, yy, Kraina Zabawek yy, jest, wiecie, to ta ulotka. I w środku są, słuchajcie, naklejki już takie świąteczne. Fajnie, bo do tej pory w tych gazetach nie było takich, wiecie, naklejek yy, dla dzieciaków. No i ta gazeta jest taka, że yy, żeby Mikołaj, żeby święty Mikołaj yy, miał pomysł, co jakie dziecko by chciało. Na przykład, poczekaj, na przykład u nas to Laura sobie ogląda, wybiera sobie, tam sobie zaznacza, co by chciała i Mikołaj coś tam zawsze jej wybierze i coś z tego przyniesie.
Mama, ja pokażę
Ale w tym roku fajna ta gazeta jest, bo y, są, zobaczcie, są y, kolorowanki w tej gazecie dla dzieci. Mogą sobie dzieciaki pokolorować, ponaklejać te naklejki y, i mogą, a tutaj jakieś rebusy były, takie szlaczki czy coś, gdzie to jest?
e, jak widziałam to.
No ja też to widziałam gdzieś. O, tu jakaś, zobaczcie, jakaś zgadywanka, kolorowanka, wiecie, yy, takie fajne, bo do tej pory tylko było przejrzeć, co tam jest, a teraz można, mogą dzieci sobie skorzystać i pokolorować, coś tam sobie z tego porobić.
Pokażę całą stronę z patrolu.
No, Laura jeszcze Wam pokaże całą stronę z Psim Patrolem,
Bo tutaj coś jest.
bo ona chyba z Psim Patrolem w tym roku coś będzie chciała, tak podejrzewam, od Świętego Mikołaja. A ten Mikołaj Święty to, słuchajcie, ma y, bardzo trudny orzech do zgryzienia w tym roku. Uhuhu. Nie wiem, nie wiem.
Poczekaj, poczekaj.
Dawaj, Laura, szybko, szybko, bo nam licznik tu bije.
Aaa!
Licznik nam bije.
Poczekaj, poczekaj, tutaj.
No. Ja ci pomogę, ja znajdę szybciej tego psie, ten psi patrol.
Czekaj.
No i takie to są. I to z tych zakupów ogólnie właśnie to wszystko. No, więc powiem Wam, że drożyzna, drożyzna i jeszcze raz drożyzna. No. Nie wiem, czy Wam mówiłam, a chyba Wam tego nie powiedziałam, bo tutaj u nas w sklepie kupuję takie, poczekajcie, pokażę Wam. O, kupuję takie, taki mamy sklep, już kiedyś chyba mówiłam. Tam jest chemiczno-przemysłowy, tam jest ogólnie wszystko, kosmetyki, właśnie jakieś tam kubki, talerzyki, wiecie, taki miszmasz. Ja tam, bo ogólnie mam tu blisko, wiecie, najbliżej i tam często jeżdżę i kupuję sobie te sznurki, co robię sobie te makramy i te różne tam takie moje rzeczy. I za takie sznurki płaciłam około pięć złotych. W zależności od grubości tego sznurka, tam cztery pięćdziesiąt, pięć złotych, pięć pięćdziesiąt, tam pięć dwadzieścia, różne ceny. I zależy też tak, bo białe droższe, te szare troszeczkę są tańsze, tam wiecie, złotówka, niecała była różnicy. I teraz pojechałam, w tym tygodniu pojechałam po ten, Po, ten, po te sznurki, po biały, bo sobie robię bombki na, na choinkę, to już mówiłam. I robię sobie te bombki, słuchajcie, pojechałam i szperam, bo one są tak poukładane w takich pudłach, tam szukam, szukam tych odpowiedniej, słuchajcie, grubości. I tak patrzę, tu dziewięć złotych, ta dziesięć złotych. Mówię, kurczę, co jest? No płaciłam po pięć złotych, nie? I yy, w końcu wzięłam tą swoją odpowiednią, słuchajcie, grubość yy, za dziesięć złotych. Ten sznurek zdrożał sto procent, no drugie tyle kosztuje teraz. I wzięłam, no wie, wiecie, wziąć wzięłam, no bo już nigdzie yy, nie będę jeździła, a mam też taki sklep z takimi rzeczami, tak zwane wszystko po dwa złote, po pięć. I tam są też sznurki, one zawsze były tam tańsze. Ale ja mam tam trzydzieści kilometrów do tego sklepu, żeby dojechać, więc wiecie, jak już pojadę, to kupię sobie ze dwadzieścia trzydzieści tych sznurków i na jakiś czas mam. E, bo tego sznurka to naprawdę powiem wam, że bardzo dużo idzie. I dobra, już.
Mam.
I słuchajcie, e, mówię tak, a to tak na teraz na, na parę bombek, żeby zrobić, zobaczyć jak to w ogóle te bombki mi wyjdą. To nie będę nigdzie jeździć, po prostu sobie e, kupię tutaj. No i przyjrzałam w szoku, wzięłam ten sznurek i idę do tej kasy, do, do tych pani i mówię tak, o chyba nowa dostawa przyszła, bo sznurki, mówię, drugie tyle kosztują. Ona, a te bab-, babki mówią, te kobitki mówią, że tak, mówi, yy, one mówią, jak dostały dostawę i zaczęły metkować te wszystkie rzeczy, to same przeżywały szok, co one metkują, te, te ceny, co metkują, wiecie, jak, jakie ceny, po, jak ceny poszły do góry, do góry. No i właśnie wam mówię, że sto procent zdrożały te sznurki i teraz taka osoba, co robi takie ręcznie robione rzeczy, tak jak ja robię, takie, wiecie, różne tam pierdulety, yy, i które osoby to sprzedają, yy, i wszyscy powiedzą, a wy wyplecie sobie tam ze sznurka jakieś tam coś tam i tyle pieniędzy chcą, ale wiecie, czas zrobienia tego, to się schodzi przy tym, koszty, koszty zrobienia tego, jak materiał zdrożał drugie tyle, no to i za robotę by trzeba było drugie tyle wziąć, nie? A ktoś tam sobie pomyśli, że wiecie, poplecie sobie, poplecie i tam i tyle pieniędzy chcą. Więc powiem wam, że no jakaś masakra, masakra. No teraz mam takie zamówienie właśnie na taki ten, po znajomości, na zamówienie, żeby zrobić taki, Boże, jak to się nazywa? Na, na kwiatka, taki do ten, wisząco, tak, na, żeby doniczkę powiesić, właśnie z makramy, żeby wypleść. No i sobie pomyślałam, kurczę, no teraz ile za to powiedzieć? No, po znajomości to wiadomo, trochę, trochę taniej, trochę taniej powiem, ale powiem wam, że szok, bo tego sznurka idzie, idzie, idzie dużo, a yy, zdrożał drugie tyle, więc dobra, nieważne. To wam pokażę, co Laura wam chciała pokazywać, pokazać.
Cała gazeta z patrolem.
O, cała, cała strona z Psim Patrolem. Jedna strona tylko jest?
Tak, jedna.
Na szczęście jest jedna strona z Psim Patrolem. Tu jeszcze.
Ja potem.
No już pokazałam. No, dobra, wszyscy widzą. Okej. No i dobra, i tak. No i dzisiaj mamy sobotę. Idę.
Jeszcze się nie żegnamy, bo tylko jedna minuta będzie.
Nie, no już jest długi vlog, już ma osiemnaście minut już gadamy. Ho, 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 już akurat mamy na vloga <laughs> materiał.
Co?
No, e, więc tak, dzisiaj, jest, tak jak mówiłam, jest sobota, jutro niedziela, chyba nie będę nic nagrywać, nie wiem, zobaczymy. A powiem Wam jeszcze to, co, to to, że Amelka kicha, prycha, smarcze i w ogóle. E, Laurze przyszło, teraz poszło na Amelkę, więc jak nie jedna, to druga.
A ja jestem już zdrowa.
I tak, i zobaczymy, co będzie jutro. Czy coś nagramy, czy nie nagramy. Jak nie, to będziemy nagrywać dopiero w niedzielę. A Wam damy jeden dzień od nas odpoczynku. No, dobra, to żegnamy się z Wami dzisiaj. Życzymy Wam miłej niedzieli, bo chyba Wam puszczę to...
Mama, ja te usiąść tam na tam.
Tu chodź, na kolana. Życzę Wam miłej niedzieli, bo chyba puszczę Wam to jutro, żebyście mieli w niedzielę do kawki może jakiegoś tam właśnie mojego vloga i... I, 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 i żegnamy się, bo ja już się, słuchajcie, zawiesiłam.
Żegnam się.
Dobra, idę zakupy, słuchajcie, rozpakowywać, znaczy pochować to wszystko i sobie strzelę chyba kawę, bo mnie głowa boli strasznie. No i jest zimno na dworze, Wam powiem. No, dobra. Do zobaczenia, do następnego vloga. Pa!
Pa, pa.
I buziaczki, bo zapomniał, ostatnio zapomniałam o buziaczkach.
Tak.
No, a buziaczki muszą być, tak? No to mm, buziaczki, pa!
Tak. Pa, pa.